Okej. No powiedzmy, że już coś znaleźliśmy. Jednak dalej mi nie daje spokoju tamten ziomeczek, bo tak by mi się wizja otwierała, ale jednak nie do końca. Dobra, chcę zobaczyć, co jest wokół tego wagonu. Czy coś ciekawego mnie tutaj czeka? Nie wiem, może tej wajchy użyję? Może jakiś napis coś mnie poinstruuje? O. No, nawet bym zobaczył, co tam jest w tych środkach, ale chyba nie tym razem. Jeszcze się cofnijmy. I nic nie ma. Nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. Więc myślę, że możemy iść dalej. Jak tam wybiegałem się z tamtym gościem astronautą, to chyba, nie wiem, tam już chyba nic nie ma. Dobra. No i co tutaj mamy? Aha, to jest ten domek na drzewie, a tam w ogóle można wejść? Można, można, można? Wbiegłem. Wbiegłem. Jestem pod wrażeniem. Ale i tak nic tutaj nie ma. No, trudno. Dobra, jeszcze tak, dla czystej ciekawości. Obiegnijmy tutaj. I nic nie ma, nic nie ma. Lasy i drzewa. O, klimatyczna muzyka. Troszeczkę mi kojarzy się z taką muzyką z Broken Sworda dwójeczki. To jest bardzo takie miłe wspomnienie. Zresztą gdybym nie lubił Broken Sworda dwójki, bym nie kupił tej gry. Jednak zawsze lubiłem przygodówki.
Dobra, zobaczmy, co jest na tym dworcu kolejowym. O! A co to? Jaskinia? Nie. Ślepy zaułek. Tutaj coś będzie? No już nie jest taka Broken Swordowa, ale była.
Od dawna nie przejechał tędy żaden pociąg. To było jedno z takich miejsc. Jak wiele innych w tym kraju, oderwanych od reszty świata, skazanych na przeistoczenie się w najgorsze wersje samych siebie. Spod tej zgnilizny wypełza mrok.
Pobiegnijmy po torach. Eksplorujmy. Może coś znajdziemy, może nie. Turururu. Mamy dworzec. Wspaniały dworzec. Zegar. 7. Pewnie nie chodzi. Już dawno. Jakieś ławeczki, coś może na ławce jest. Nie, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, więc biegnijmy dalej. Tralalalala. Dobra. Nic a nic. Pewnie później jak skończę grać na dzisiaj, na sesję, to pewnie później się dowiem, że wokół tego gościa z nogą pewnie coś było i coś oczywiście pominąłem. Jak zawsze zresztą. Dobra, mamy wagony. I pewnie będę się musiał wrócić. A tam co jest? Tam co jest? O! Prawie jak kokon wyglądało. Ale nie tym razem. W ogóle tak eksploruję, tak szukam w jakichś takich dziwnych zakamarkach. Nie wiem, czy twórcy przewidzieli, że ktoś tak będzie biegał. A se zrobimy taki kawałek alejki. Przecież nikt tam nie wbiegnie. Przecież każdy pobiegnie prosto do mostu. Nie! Muszę sprawdzić, co tam jest. No i tak pewnie właśnie jest pewnie jakaś tam odsetka ludzi, którzy myślą tak jak ja. Pewnie tam coś na pewno jest. A twórcy myślą, nie no, co zrobimy tak, przecież nikt tam nie będzie wbiegał. Każdy pobiegnie prosto do mostu. Hop. Dobra. Na samym końcu... O! Ha, ha, ha. Jednak dało się przejść. Ale i tak nic nie ma.
I pewnie nic nie ma w tej części lokacji, bo tak jak mówię, twórcy pomyśleli, że będę biegł od razu do mostu. Jak każdy. A pewnie jakichś takich oczywistych rzeczy, nie wiem, wokół tej nogi coś tam zostawili i tak. A, no przecież to każdy znajdzie. Każdy tam wbiegnie i pewnie ja nie wbiegłem i nie mam wizji. No mniejsza. Dobra, zobaczmy, czy tutaj coś możemy machnąć. O, jak wspaniale. Podziwiajmy. Nie, ale no gra faktycznie bardzo ładnie wygląda. Myślę, że to już tutaj widać. Fajne są materiały, jak to jest wszystko wyświetlone w 4K i na pełnej rozdzielczości i to jest naprawdę piękne, piękne. Aż tak mi szkoda, że tutaj gdzieś tam nie przystaje, żeby popatrzeć na jakieś detale, ale staram się i tak nacieszyć tym, co widzę oko. Po prostu wolałbym jakoś nie przeciągać na siłę rozgrywki. No, uważam, że tak, że tak, to jest naprawdę ładny model drzewa. Ale biegniemy dalej.
Widziałem mnóstwo sposobów, w jakie ludzie krzywdzili innych i samych siebie. Winą za to obarczamy przymus, egoizm, szaleństwo. Krótko mówiąc, jeśli można coś nazwać, można to kontrolować. Ale są na tym świecie rzeczy, których nazwać nie sposób.
Tam mamy jakiś domek, rzekę. Naprawdę ładny, ładny. No ale biegnijmy dalej. Dobra, jakieś dwa krzesła. Znaczy ławki, nie? Żeby nie było. Ho, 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 ho. No, tutaj jest domek. Tutaj jest domek. Wbiegnijmy do domku wyżej. Zbadajmy go. Hop, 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 hop. O, co to jest? Tam można? Można? O, chyba można. Dobra, wpierw do domu. Zobaczmy, co w nim jest. Tururururu. Ha, do zamkniętych drzwi. I nie.
Ja chyba wiem, czego się tutaj spodziewać, więc... Dobra, tutaj mamy taki. Bo to jest taka specyficzna zagadka. Z tego co wiem. Aha. Na prawo, po lewo, tu. Prosto fire. Aaaa. Dobra, tak wygląda ten dom. Wzywam pozbawionego kości istotę otchłani niszczyciela statków, tego, przed którym drży wiatr. Wysłuchaj mnie, wielki książę w Fokalorze, pragnę zawrzeć z tobą pakt, by ochronić swoją własność i pokrzyżować plany moich wrogów. Użyj drzwi zamętu, aby zmącić ich spojrzenie, ukryj ścieżkę pod odsłoną fałszu i podstępu, przepuść jedynie tych, którzy dostrzegą prawdziwe wnętrze. Aglon, tetragram, Bachelon, simula... Nie wiem po jakiemu. Pewnie po łacińsku. Więc tak, domyślam się, o co chodzi. O. O. Mogę to jakoś zmienić? O, mogę kucać. Kurde. Pewnie. Jesus. Przeszedłem. Aha. Dobra. A. To nie jest to. Ja tu nie chciałem. Ło. Aha, czyli to tutaj taka zagadka. Nie no, muszę chyba jakieś schody znaleźć, ale nie te. Jesus. Ja teraz nie będę wiedział, jak stąd wyjść. Dobra, ogólnie tak. Mniej więcej czaję, o co chodzi w tej zagadce. Że wchodzę, tylko nie wiem, kiedy jest poprawne. Że co, że poprawne jest...
No to raczej nie. To już prędzej. Nie wiem, obstawiam to. Że jak tak się tworzy, to jest spoko. Czy nie spoko? Ło. Aha, czyli co? Czyli że to niby źle. Tak? Nie wiem. A jak będę tak biegał po prostu? Fuh. Dobra. Moment, może jeszcze popatrzę jeszcze raz, jak to wygląda. No dobra, tutaj mamy... Jak tu wejdziemy, tylko od której strony to jest w ogóle? Jak tu wejdziemy, to są schody tak zawiłe. I co w sumie? I w sumie jest strych. Jest to, to, to. I że niby zapamiętam, jak ten układ ma się do odniesienia tam i że będzie spoko? Kurde, pamiętam jak oglądałem ludzi. I tak... Nie. Ale nie, to... Nie mogę tego zamienić. No dobra. Jestem tutaj. Tutaj już mogę. Okej. Napisałem, że to to. Tak? Tutaj mam ładny dom, jest parter. Dobra. Wyczekowane. Dobra, obstawiam, że to jest dobre. Chuja. Nie było dobre. Ojej, gdzie ja jestem? Dobra.
A to? O. Tak jakby to było dobre. To będzie dobre. Okej. Fajnie. To było dobre. To tak jakby za szerokie było. O! Czyżbym trafił? Wow. Tylko teraz sobie powtórz to. I nie spieprz. Bo tak na dobrą sprawę to ile jeszcze mi zostało? No nie, no bo to tak nie może być. To też raczej nie. To to. Najprędzej. To obstawiam. Brawo. Obstawiam, że to jest spoko. Za szeroko. O chuj. Nie wiem. Strzelam do dupy. I spierdoliłem. Mam jeszcze jakąś szansę? O, mam. Może to. Jesus. Czy ja od początku muszę? Chyba tak. Jesus. Dobra, będę znał na pamięć przynajmniej za chwilę moment. Dobra, to są te pierwsze. I tak. Tutaj to. Fajnie. O. Dobra, to już mamy. Tutaj takie jakieś małe to było. To chyba ze schodkami, nie? Fajnie. Hop. Hop. Dobra, póki co jest nieźle. Jest progres. I teraz tak, dobra. Tu też chyba całkiem wiedziałem. Dobra. To nie będzie to, to będzie...
Jesus. Aha, czyli mam jakieś 2-3 błędy. Damy radę. Hop. Hop. Ta mała komoda. Hop. Hop, hop, hop. Dobra. To już mamy. Tu będzie to. Hop. Fajnie. Tu chyba było to, nie? Hop. Dobra, to mnie gdzieś wywaliło. I no gdzie ja teraz jestem? Aha. Ojej, ile tutaj schodów. A, no tak, no przecież faktycznie. Dobra. Czyli to raczej... To mi się nie wydaje. Nie chciałem wejść. To było oszukane. Ajajajajaj. Dobra. Dobra, mogę w sumie już skusić, bo przecież i tak się pomylę 3 razy. Dobra, czyli... Dobra. Tu ma szopa. Tu to było? Ta. Boże, już nie pamiętam, co przeklikiwałem. Tu to. Fajnie. Lecimy dalej z koksem. Tu to. Tu to. Tu schody. Te schody? Off.
W sumie to mi niewiele zostało tak na dobrą sprawę. Dobra, tutaj jest jakiś... Hop. Czyli mam prawie wszystko. Brakuje mi jednego, a i tak spieprzę. O! Dobra, czyli jakieś okna będą po lewo. Nie, nie mogą być po prawo. Po lewo. Shit. Mylą mi się kierunki. To prędzej będzie coś takiego. O tak. Shit! Dobra. O! Co tutaj też zamieniam? Udało się. Ja. Dało radę, dało radę. Yeah. Piękne widoki. Brawo. No i co tutaj jest? Nagroda. Jakieś laboratorium alchemii. O, wspaniałe. Wspaniałe, wspaniałe, wspaniałe. Anatomia, te sprawy. Może nie miał po prostu światła.
Co tak stoisz? Szpiegujesz mnie?
Nie.
Jasne. Na czym dokładnie polega twój problem?
Na niczym.
Przestań zostawiać wszędzie te swoje głupie kartki, tylko ludzi straszysz.
Aha. Dobra. Odblokowaliśmy jakiś... W starym domu mieszkał niegdyś czarownik, który przyrządzał mikstury pozwalające mu widzieć przyszłość. Pewnego dnia przyszli do niego mieszkańcy wioski, zażądali, aby podzielili się z nimi miksturami. Też chcemy zobaczyć przyszłość, powiedzieli. Czarownik jednak odmówił. Mieszkańców wioski bardzo to rozłościło, więc spalił dom czarownika. Spalili. Lecz on wiedział, że tak się stanie. Wcześniej rzucił zaklęcie na pokój z miksturami. Choć dom się spalił, pokój pozostał nienaruszony. Aha, czyli jakiś czarownik ogólnie. O! Nielegalna bimbrownia w płomieniach. Hrabstwo Bakefield. Walczę z pożarem niedaleko. Ochotnicza straż pożarna. <clears throat> Zaszland odkryła destylarnię bimbru.
Aha, no dobra, czyli to była jakaś bimbrownia. Ona, nie wiem, co, spaliła się? A, sporo w ogóle tego. A, no to to. No i że NASA wystrzeliła tą rakietę, to w sumie nie wiem, czy my nią w wizji nie lecieliśmy. Aha, no to to jest to, że spalili czarownika. No dobra. Puh. Myślę, że to całkiem elegancko. Możemy wyjść na balkon, podziwiać widoki. Fajnie. Subcio. No dobra, no to mamy rozwiązane dwie zagadki w sumie w pełni. Mieliśmy pełną wizję. Tego gościa z nogą się nie udało chyba. Nie wiem, albo tak miało być, że nie widzę całości. Chociaż zakładam, że nie. Więc pewnie się jakoś dowiem, jak to tam zrobić, póki jeszcze nie zabiegliśmy zbytnio daleko. No myślę, że to na dzisiaj już wystarczy, więc żegnam się z wami. Hej!